Jak wygląda sprawdzenie oraz ewentualna regeneracja pompy wysokiego ciśnienia i wtryskiwaczy diesla na przykładzie mojej Alfy? Zdemontowałem pompę i wtryski i żeby wam to wszystko ładnie pokazać, pojechałem do Gryfina, do Bosch Diesel Center Mszoka, do moich znajomych, którzy się zajmują tymi od lat i naprawdę wiedzą, co robią.
W pierwszej kolejności są sprawdzane, jak i spisywane wszelkie numery, czy to ze wtryskiwaczy, czy też pompy. Następnie są oczyszczane, jak na przykład te wtryski w myjce ultradźwiękowej. W przypadku wtryskiwaczy, jeszcze zanim do tego podejdziemy, sprawdza się cewki, czy są sprawne.
Podłączamy pompę i wtryski do testera i sprawdzamy jej wydajność. Z tego co zrozumiałem, to urządzenie sprawdza pompę czy wtryski różnymi programami, które imitują pracę pompy, na przykład na wolnych obrotach, na delikatnych, wysokich, a nawet pod takim obciążeniem, które nie osiągniemy w samochodzie podczas normalnej jazdy, czy nawet zwariowanej jazdy. W skrócie, ta maszyna sprawdza wydajność waszych wtrysków i pompy właściwie ponad miarę. W mojej pompie okazało się, że wyniki są w normie, ale poprosiłem, by zostały wymienione wszelkie uszczelniacze, bo na przykład te z zewnątrz nie wyglądały już najlepiej. Okazało się, że wałek pompy wysokiego ciśnienia miał lekkie obtarcia, takie jak tu widzicie. Jedną z możliwości takiego obtarcia jest to, że prawdopodobnie pompa niskiego ciśnienia zaczyna już jakby opiłkować i potem to właśnie się przebija na cały ten wałek. I dla świętego spokoju, mimo że wszystko działało, było w parametrach, postanowiłem, że i pompę niskiego ciśnienia wymienię na nową. Ta pompa niskiego ciśnienia swoje już przejechała. Z wtryskami nic wielkiego się nie działo, zostały po prostu oczyszczone, parametry trzymają, wszystko jest złożone do kupy, samochód odpala. I teraz tak, za każdym razem, gdy robimy cokolwiek z pompą wysokiego ciśnienia, niskiego, z wtryskiwaczami, obowiązkowym jest, aby wymienić filtr paliwa, żeby to wszystko chodziło na takim czystym paliwie. A pod wtryski obowiązkowo nowe podkładki.